Nowe Centrum Squasha Redeco. www.redeco.pl.
Nic jeszcze nie jest pewne, ale wszystko zmierza do pozytywnego zakończenia. Z coraz większym przekonaniem można mówić, że Wrocław będzie mógł oglądać tenis na najwyższym światowym poziomie.
Po 5 latach przerwy dokładnie mamy nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem i Stowarzyszenie Advantage zorganizuje 11. z kolei turniej challengerowy, tym razem pod nazwą Wrocław Open najprawdopodobniej. I zjadą się do Wrocławia dobrzy tenisiści, zjadą się dobrzy polscy tenisiści tym razem, którzy będą faworytami, mam nadzieję, tego turnieju. Także cieszymy się bardzo, mam nadzieję, że publiczność dopisze, że turniej wypali tak, jak byśmy chcieli.
To doskonała informacja przede wszystkim dla polskich tenisistów i tych młodych, i tych nieco bardziej doświadczonych, jak Łukasz Kubot i Michał Przysiężny.
Rozmawialiśmy z zawodnikami, mam nadzieję, że przyjedzie cały komplet. Ten turniej, turnieje challengerowe w ogóle są organizowane z myślą o przede wszystkim młodych zawodnikach, tych, którzy startują w swojej zawodowej karierze, którzy się pną w górę. Na szczęście mamy takich kilku młodych zawodników bardzo obiecujących. Ten turniej ułatwi im start, ułatwi im te zdobywanie pierwszych punktów, a przy okazji spotkałem się ze swoimi starszymi kolegami, którzy tutaj będą ich przy okazji tego turnieju patronami, podpowiedzą, jak mecze rozgrywać. Tego typu imprezy to są niezwykle ważne dla całego środowiska tenisowego, dla młodych zawodników przede wszystkim.
Wrocławski Challenger zawsze promował młodych zawodników. Tu pierwsze kroki stawiali wszyscy obecnie czołowi nasi tenisiści.
Zdaję sobie właśnie sprawę z tego, jak bardzo ważne są tego typu turnieje dla rozwoju polskiego tenisa. Ja zawsze twierdziłem, że to, że mamy tak dobrych zawodników, oczywiście składa się na to wiele, wiele czynników, ale jedną z cegiełek to na pewno był ten dziesięciokrotnie organizowany wrocławski turniej. On pomógł naszym zawodnikom dojść tam, gdzie są teraz.
Przed organizatorami teraz tytaniczna praca do wykonania.
Tym turniejem zajmuje się cały zespół ludzi, Stowarzyszenie Advantage 2100 jest organizatorem, także to nie spoczywa jedynie na moich barkach, wiele osób jest w to zaangażowanych i właśnie pracują ciężko, żeby ten turniej wypadł dobrze i żeby publiczność była zadowolona.
Impreza zostanie rozegrana na kortach hotelu GEM i hali Orbita.
Nowe Centrum Squasha Redeco. www.redeco.pl.